Witajcie, witajcie. Ja jestem Stan, a Wy jesteście na moim kanale na YouTube Karpiowy Stan Umysłu o tematyce karpiowej, a dokładnie w sekcji QA, czyli Wy mi zadajecie pytania, a ja Wam na nie odpowiadam. Dotyczy oczywiście to tylko i wyłącznie karpi i całego światka karpiowego. Jeżeli Wam się spodoba ten film, nie zapomnijcie zostawić lajka, komentarza taktycznego na minimum 7 słów oraz jeżeli nie subskrybujesz kanału, to go zasubskrybuj. A dla tych, którzy chcą wesprzeć mój kanał, jest taka możliwość, możecie to zrobić poprzez postawienie mi wirtualnej kawy na Buy Coffee. Link macie w opisie filmu. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Pierwsze pytanie, jakie dostałem, to od ZakuMI23. Witaj. Co prawda na odpowiedź na moje pytania czekam od listopada, ale pojawiają się kolejne. Mam wrażenie, że żeby złowić starego, dużego karpia, trzeba go szukać w innym miejscu niż wszyscy, tak zwane na danej wodzie i stanowisku. Jest super miejsce powiedzmy na 120 metrów, gdzie wszyscy wywożą, a te najbardziej ostrożne ryby chodzą powiedzmy na 60 metrów od brzegu, gdzie nikt by nie zaryzykował. Jak uważasz? Dobra, w pierwszej odniosę do tego, <laughs> że nie odpowiedziałem na pytania. Nie wiem, musiałbym sprawdzić, może tak, może nie. Ja generalnie, tak jak Wam powiedziałem, wszystkie pytania, które widziałem, zobaczyłem, robię print screen, odpowiadam na to, że pytanie będzie w którymś z odcinków z Q and A-ów i ono po prostu wpada do mojego telefonu. Może coś się wydarzy rzeczywiście, że gdzieś jakieś pytanie zostanie gdzieś przeoczone, coś się wydarzy, nie wiem, różnie to tak może być. Generalnie staram się tego pilnować, bo szanuję Was jako swoich widzów i Wasz czas, jaki tu spędzacie, oraz energię, którą wydatkowaliście po to, żeby zadać to pytanie i tego typu rzeczy. Ale przejdźmy tutaj do clou, do samego pytania, czyli taka taktyka pod ostrożnego karpia. Ja myślę, że tak ze mojego doświadczenia nie ma na to jakiejś takiej kurczę odpowiedzi gotowej. Nie ma, ciężko tutaj mówić o jakiejś takiej taktyce na ostrożne karpie, bo trzeba zadać sobie też takie pytanie, czy takie karpie są tak naprawdę, nie? Czy to, ile w tym wszystkim prawdy jest z tą ostrożnością karpi, a ile nie, bo jeżeli siedzę na jakiejś wodzie, łowię rybkę i mam takie nieraz wrażenie, że trzeba jakby na danym stanowisku, w danej sytuacji, kiedy ryby wchodzą sobie, żerują, jakby troszeczkę ten temat przełowić, troszeczkę tych ryb złowić, przerzucić, tak, na kołysce, Żeby w końcu trafić na tą większą rybę. Nie odnoszę takiego stuprocentowego wrażenia, że te ryby gdzieś tam bokiem chodzą. Pamiętam tak właśnie wszystkie opowieści, jeszcze jak zaczynałem karpiowania, wszyscy żeśmy sobie tak opowiadali, że te stare karpie, one są takie cwane, gdzieś tam bokiem chodzą, nie chcą konkurować z mniejszą rybą, a potem na kamerach widzę rzeczy, kurczę, często i gęsto odwrotne, tak, że jeżeli żerują jakieś tam płocie, leszcze, mniejsze ryby i wchodzi duży, duży, duży karp, to wszystkie te po prostu zwierzaki uciekają, znikają po prostu z tego stanowiska i wchodzi duża ryba, tak? I ona sobie żeruje, jest bardzo fajne, naprawdę świetne ujęcie, możecie sobie to zobaczyć na filmie Karpie z drzew cały sezon i na samym końcu filmu jest taka sytuacja, gdzie właśnie jest bardzo dużo drobnicy i nagle pum, nie ma nagle ryb, nie ma nic i w kamerze pojawia się duża, fajna ryba. Nie dzieje się tak oczywiście zawsze, ale mówię, najpierw chcę tutaj, zanim dojdę do jakiegoś tego, mówię, dojść do takich swoich myśli. Często też rozmawiam sobie, czy z Marcinem, czy z Wasylem, czy z innymi chłopakami, jak rozmawiamy sobie, ile w tym wszystkim jest tylko magii naszej, gadania, a ile jest prawdy, bo ktoś na przykład powie, wracam cały czas do tej ostrożności karpi, tak, starych, ostrożnych karpi. No, że wiesz, wszystko wyfutrowane, mój zestaw został. No kurczę, no niby to okej, dobra, no coś w tym może być, ale w nocy, co, bo to po nocy jest, tak? I co, w nocy karp widział to? Nie, nie wierzę w to. Ja wręcz uważam wręcz przeciwnie, ja uważam, że nie ma czegoś takiego, że karpie na przykład lepiej w nocy żerują. Ja uważam, że karpie, znaczy mogą lepiej w nocy żerować, ale generalnie nie ma czegoś takiego, że ryba w ciągu dnia nie żeruje. Nie, właśnie ryba żeruje w ciągu dnia. Wrzucam przecież te wszystkie nagrywki, które robię z kamer, to kiedy robię? W nocy? Nie, robię w dzień, tak? I te ryby po prostu są, one tam żerują i duże, i małe. Oczywiście duże, tak jak Wam już wielokrotnie mówiłem, mniej intensywnie, bo małe to wiecie, ja to zawsze mówię, że małe to jest takie ADHD, tak napierdzielają, nie? A duża ryba przepływa, tu dziobnie, tam dziobnie i tak dalej, nie? I teraz <clears throat> jeszcze w dzień mógłbym się zgodzić na pewne tematy, że gdzieś coś ryba w czystej wodzie może zobaczyć, ale w nocy tak nie jak nie zobaczy kolorów kulki, tak też nie zobaczy naszych zestawów. Zresztą na ile musiała być inteligentna. Bardziej mam wrażenie, że karpie tak troszeczkę po macoszemu podchodzą właśnie do popków, do czegoś, co się unosi nad dnem, że nieraz jak coś bierze to w pysk, to bardziej z ciekawości. To samo mówię Wam z bałwankami, więc też słyszę, że wiesz, przyjeżdżam, patrzę na kamerę, wszystko zostało, tylko moje zestawy. No a co miało zostać? No jeżeli wchodzi drobnica i na przykład nie miałeś w łowisku karpie, pamiętajcie o tym, że drobnica wam też wybierze, wyturla, wybierze, wyje wam wszystko. Ja na Hermanowie zrzuciłem towar, kulę, to, tamto, śmanto, wanto, 20 minut, został tylko mój zestaw. Nie widziałem nawet pół cienia karpia. No i teraz idąc tą logiką, o której często słyszę, o której często mi mówicie albo piszecie. No, cwane karpie były. No, a to innych ryb nie ma na łowisku? Halo, nie? Wiecie, często lubimy sobie gdzieś my jako ludzie, jako czy karpiarze, czy myśliwi, w ogóle wędkarze, lubimy sobie pewne takie dorabiać teorie, pewne takie różne tematy, które uważam, że nie zawsze muszą być prawdziwe, tak? Więc jeżeli po całej nocy nie ma żarcia, to wcale nie oznacza, że karpie wyzbierały to, u was coś jest nie halo. Oczywiście, <laughs> właśnie, może być druga sytuacja. Były tam karpie, a wasze zestawy nie zadziałały jak trzeba. Nie, że karpie są sprytne, tylko wy żeście coś schrzanili, tępe haczyki, źle skonstruowany przypon, to po prostu zwykły po prostu pech, tak? Ja kiedyś ostatnio, jak siedziałem na żwirowni, rozmawiałem z Wasylem i mu opowiadałem właśnie tą sytuację, zresztą wielu osobom opowiadałem, chyba nawet tutaj jakiegoś live'a, nie live, ale na live'ie to chyba też mówiłem i mówiłem to na jakichś filmach, że, ale się powtórzę, bo to jest bardzo ciekawe, gdzie siedziałem na wodzie i podczas całej tam pięciodniowej czy sześciodniowej zasiadki złapałem kilka fajnych ryb na kulkę, na witelle, nie? I no, dałbym się pochlastać, że ta kulka po prostu świetnie, po prostu ryby mogą, można powiedzieć, że kulki, jak to co niektórzy testerzy mówią, kulka otworzyła wodę, nie? Gdyby nie ta kulka, to nie byłoby ryb. Po czym odpalam kamery, a na kamerach widziałem dwie albo trzy sytuacje, gdzie karp po prostu przepływał nad tą kulką, wręcz wąsem ją dotykał i miał ją gdzieś. Nie miał ochoty ją zjadać. A przecież zgodnie z tym, co niektórzy gadają, to mają tak zwane swoje kulki game changerowe i po tej zasiadce śmiało mógłbym powiedzieć, że ta kulka była małym game changerem, a wcale takim nie była. Po prostu założyłbym inną kulkę, na 99%, 90% też by były strzały. Także tutaj bym z tą ostrożnością, z tym wszystkim, ja bym sobie tak nie galopował do końca, bo... A jeszcze była taka sytuacja, że karp wziął w pysk na przykład tą kulkę i wypluł ją jak poparzoną, nie? No w życiu bym, jak ja to zobaczyłem, no kurczę, co tu się dzieje? No przecież na tej zasiadce złowiłem sporo fajnych ryb na tą kulkę, nie? Także myślę, że z tą ostrożnością coś jest, ale aż tak mocno bym nie wagi nie przykładał. Po prostu warto się skupić nad, tak jak Wam już mówiłem, ja nie lubię używać dużych przynęt. Jeżeli używam bardzo dużych przynęt, to robię to tylko i wyłącznie dlatego, że i mówię to na filmach, robię tak, bo jest bardzo dużo amurów, których nie chcę łowić, mam je gdzieś, leszczy, kleni, tego typu zwierzaków, które najnormalniej w świecie mogą się zaciąć, tak? A nie chcę tego na przykład, wiecie, wywózka tam na 200-300 metrów i pływać za jakimś tam leszczem. Więc wtedy tak to robię, ale generalnie zawsze mówię, małe przynęty, to jest według mnie taka dobra taktyka na karpie, to są małe przynęty, bardzo ostre haki, odpowiednio skonstruowane zestawy. Ja uwielbiam swoje kombi Rig by Stan lub po prostu sztywniaczki, tylko długie sztywniaki, takie 25-30 cm, <clears throat> takie. Chociaż krótsze też są spoko, tylko te dłuższe, inaczej, źle powiedziałem, te dłuższe bardziej lubię na muliste dno, a krótsze mogą być na twarde jak najbardziej. No i duże ciężarki. Nie zapominajcie, że w naszych zestawach karp zacina się ciężarkiem, więc pamiętajcie, żeby dawać duże ciężarki. Do rzutu daję minimum 100-113 gram, to jest minimum. Setki bardzo rzadko używam, przeważnie 113-120 gram. I kolejna sprawa, aha, i wywózka, no to są ciężarki minimum 140, a przeważnie to jest 170, 220, 200 gram, bo raz, że mi się zestaw dobrze zakotwicza i mi się nie przesuwa, to też jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, to nie przesuwanie zestawu, to też jeżeli schrzanicie to, to też potem będziecie potem opowiadać o bardzo ostrożnych karpiach, gdzie cały zestaw został futer zjedzony i tak dalej, a wasz zestaw jest po prostu nieaktywny, bo przeciągnęliście go, haczyk w coś się bił, no i wszyscy są dookoła winni, sprytne karpie, mądre karpie i tego typu opowieści z mchu i paproci, ale nie to, że wasz zestaw właśnie został przeciągnięty albo haczyk jest tępy. Więc najpierw bym się nad tym wszystkim skupił. Jak nad tym wszystkim się skupimy, można sobie oczywiście pokombinować. Jest trochę takich, myślę, że nie do końca też teorii, myślę, że to też to jest fajny sposób na taką ostrożną rybę, to jest tak zwane, ja to mówię, łowienie na snajpera, czyli stawianie gdzieś zestawu obok, nie? Obok naszego nęconego. Tu możemy sobie grubiej posypać, fajniej, a na przykład obok łowiska postawić sobie kilkanaście, kilkadziesiąt kul, jedna, dwie garście orzechów i nic więcej, tak? Tam mamy mesz, tam się coś dzieje, a ta duża ryba gdzieś sobie też może bokiem sobie gdzieś opływać i też można sobie fajnie, fajnie taką rybę złowić lub od samego początku naszej zasiadki nie sypać grubo, nie sypać szeroko, tylko po prostu układając sobie w naszej głowie pewien plan, pewną strategię, myślimy sobie, że na przykład to jest miejsce, gdzie jest podróż, ścieżka żerowania karpi. Tak? Na przykład właśnie, tak jak Wam często mówię, litoral, powalone drzewa i tego typu tematy. I nie sypanie bardzo dużej ilości właśnie pokarmu, tylko właśnie położenia na zestaw tych 20-30 kul, dwie garści orzechu. Orzechy to mają tą przewagę, że żadne płocie, żadne tam leszcze tego nie ruszają. Spoko.
I te kule, nie? I niech sobie to leży. Nie robimy jakiegoś wielkiego, wielkiego halo, nie ma jakiegoś wielkiego sygnału, chodźcie tutaj wszystkie ryby, ale tego samego, pamiętajcie, sygnału też nie ma dla karpi. Bardziej liczymy na to, że ta ryba po prostu sobie gdzieś tutaj przypłynie, zacznie zbierać nasz towar i mamy zacięcie. Na pewno uważam, że nie jest tak, że kiedyś też tak słyszałem na przykład, bo mówię, dlaczego, no mówię, co zrobić, bo siedzę na jakimś stanowisku, na jakiejś wodzie i łowię tylko małe karpie i nie ma dużych. Bo najprawdopodobniej w tej wodzie, w której łowiłem, i dzisiaj się to potwierdza, nie było dużych ryb jakichś wielkich, tak? Albo ich było bardzo mało. I gdzie nie kładłbyś, nie położyłbyś zestawu, to te ryby są wszędzie. Jeżeli w danej części są mniejsze karpie, będą też duże. No kurczę, to jest takie normalne. Zobaczcie, często nawet jak rozmawiam sobie z chłopakami, co łowią na zaporówkach, na jakichś takich wodach, bo ja tam nie łowię, nie łowię, nie jestem, że tak powiem, wilkiem morskim. To też, wiesz, oni siedzą i na przykład łowią piękne ryby, ale z tych stanowisk nie wyciągają tylko pięknych ryb, wyciągają też ryby średnie i mniejsze. To nie jest tak, że ta miejscówka jest od grubych ryb, a ta nie jest miejscówka. To jest bardzo rzadko się takie coś zdarza. A częściej może być takie coś, że w danym właśnie miejscu, w danym jeziorze, w danej wodzie po prostu jest mało małych ryb. Jest bardzo dużo dużych ryb, tak? Także ja myślę, że tutaj, ja powtarzam raz jeszcze, skupmy się nad tym ostrym haczykiem, nad dobrą przynętą, małą przynętą, dobrą, fajną prezentacją przynęty, co jest na dnie. Te wszystkie elementy jak zagrają i w miejscu, w którym macie karpie duże, no to po prostu go wcześniej czy później złowicie. No chyba że jesteście naprawdę bardzo pechowymi karpiarzami.